Cześć wszystkim, jestem Kamil. Znajdujemy się w województwie wielkopolskim, okolice Piły. E, trochę nagrywam od końca, bo w sumie na początku cały dzień wszystko nagrywałem, ale stwierdziłem, że trzeba zmienić trochę początek, także będzie wieczorem. E, co, filmik dzisiaj jest z siewu nawozu. E, sie-, sialiśmy pod, e, przy-, pod rzepak i pod buraki. E, dwieście kilo zaksanu, druga dawka rzepak i czterysta kilo pod buraka N P K ósemki. No, co wam jeszcze można tu powiedzieć? Będzie krótka prezentacja tutaj sprzętu, nawigacji, rozsiewacza, Amazonki z izobusem. No, wszystko, wszystko po kolei przedstawię, także można zaczynać. <laughs> Tak jak mówiłem, krótka prezentacja sprzętu. Rozsiewacz Z A V dwa tysiące, zetor Forterra sto dwadzieścia H S X z dwudziestego pierwszego roku. Ma, ma już około tysiąca stu godzin. Balast czterysta kilo do rozsiewacza i dwóch ton nawozu spokojnie wystarczy. Nic nie lata po drodze, można jeździć. Jest to również zasługa na pewno amortyzowanej ośki. Super się sprawdza, naprawdę amortyzuje. W przypadku tam cięższego zestawu, załóżmy zestaw próbowosiewny, także tam grubo ponad tam też pod trzy tony podchodzi załadowany i spokojnie jeździ ładnie, nic, ładnie wybiera dziury. E, oświetlenie to już jest moja, że tak powiem, inwencja twórcza. E, z przodu wesemy, dwa dalekosiężne, dwa rozpraszające. E, z tyłu cztery rozpraszające. E, bodajże te rozpraszające to są chyba dwadzieścia kilka watów. E, a te na, na, tutaj na słupkach bardzo ciekawe ledy, bardzo mocne, pięćdziesięciowatowe i dostałem je w sumie w prezencie od przedstawiciela, ale to jest taka marka O E I. Dość nieznana, ale bardzo fajna. Czym się wyróżnia? Wyróżniają te lampy? E, mają barwę około czterech tysięcy kelwinów. Taka dosyć barwa naturalna, e, podczas gdy wesemy mają barwę chłodniejszą, około tam sześciu tysięcy kelwinów. I na przykład widać, jak włączy się te wszystkie, no jest powiedzmy w miarę trzysta sześćdziesiąt, włączy się te, te przebijają super, nie? Jest lepsze oddanie koloru wszystkiego, nie? Na zewnątrz. E, ciągnik wyposażony w Isobus, no do rozsiewacza musi być. E, I nawigację F J Dynamic. Super się to sprawdza, nie ma dodatkowych nakładek. No już d-, dwa lata się sprawdza. Jestem z tego zadowolony. E, Amatron czwórka. Do rozsiewacza też no, system Isobus, także section control, wszystko, wszystko posiada. E, na uwrociach ładnie to widać, sam sobie domyka te szerokości, sam się załącza, rozłącza. E, No i to fajne, bo powiedzmy na oko zawsze człowiek jak włącza, wjeżdżając w przejazd, no tak zawsze się zastanawia, kiedy włączyć. To jednak jest to fajnie, już tak z automatu leci, no i no widać jakąś tam małą różnicę. E, oświetlenie robocze, dwa reflektory z boku i od spodu dla podświetlenia całego tutaj systemu rozsiewu. E, tarcze Wiset dwójki do dwudziestu ośmiu metrów. E, wystarczy w zupełności. Ja mam akurat ścieżki dwadzieścia jeden metrów, dlatego wystarczy w zupełności. E, spokojnie, e, przy ustawieniu na dwadzieścia jeden metrów większość nawozu raczej przerzuca aż za daleko, bym powiedział, przy prawidłowym ustawieniu. Także myślę, że te tarcze na dwadzieścia siedem metrów też powinny wystarczyć, jak tam w przyszłości powiedzmy chciałoby się coś zmienić. To jest też bardzo fajne, polecam każdemu. Rozkładasz i rozsiewacz może sobie jeździć po placu, nie ma problemu. E, limiter graniczny też myślę, że bardzo dobry zakup, jak już będziecie wybierać. Na pewno już taki no raczej standard, nie? E, co oprócz tego jeszcze? E, bardzo prosty system połączenia. Wiązka izobus, światła i wałek. To jest super. Naprawdę nic więcej nie trzeba. E, plandeka zwijana. E, i co jeszcze? Do mycia jest bardzo fajny rozsiewacz. Naprawdę nie trwa to długo. I jeśli chodzi o jakieś zakamarki, coś, to za bardzo tego nie ma. Naprawdę przejrzysty taki dość system, nic się nie dzieje. E, z ciekawych niuansów w rozsiewaczu można sobie ustawić, jeśli sypalibyście kiedyś nawóz z łyżki czy tam ręcznie i chcielibyście sobie odmierzyć, powiedzmy, załóżmy, nie wiem, dwieście trzysta kilogramów. Można ustawić to w terminalu, wpisujecie, że chcecie trzysta kilo. Po osiągnięciu tej wartości wsypiecie, zaczną mrugać wszystkie światła robocze. Bardzo fajny system, <laughs> ale to już taki raczej gadżet, można powiedzieć. No dobra, to już chyba byłoby tyle, także pewnie następne ujęcia będą lub z drona, lub e, z pracy na polu. Dzięki. No jeszcze jedna w sumie bardzo ważna kwestia, e, podstawowa można powiedzieć. Rozsiewacz wyposażony w wagę. E, ciekawy zakup i bardzo denerwujący z jednej ciekawej przyczyny. E, mianowicie po sypaniu czterech worków nawozów człowiek jedzie, myśli, że ma dwie tony. No a niestety ta waga pokazuje niekoniecznie dwie tony, tylko tego nawozu jest mniej, załóżmy tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt kilogramów. No i dlatego to denerwuje, bo się człowiek zastanawia, w którą stronę tu znowu próbują go oszukać. No i w sumie pytanie do was, czy, czy komuś się kiedykolwiek zdarzyło może ważyć całe tiry nawozów, jak przyjeżdżają? Bo ja już chyba następnym razem zacznę ważyć, bo Tu na tirze może być załóżmy jeden worek mniej łącznie. Także zastanawiające. Polecam się nad tym zastanowić. Siejemy rozsiewaczem Amazone, model Z A V. Do tego nawigacja w J-Dynamic do prowadzenia. Co mogę Wam powiedzieć o tym sprzęcie? Sprawdza się, <laughs> jestem zadowolony. Sieję tutaj dokładnie, mam na nawigacji ustawione ścieżki dokładnie, w których siałem, żeby nie było żadnego, że tak powiem, przesunięcia. No, siejemy na szerokość dwudziestu jeden metrów. Nie wiem, czy coś będzie w sumie widać. No, na kamerze pewnie nie bardzo, ale sieje dobrze, jestem zadowolony. E, trzyma jak najbardziej szerokość roboczą. Może tu też, też nie będzie widać. <laughs> Dobrze. E, co mogę powiedzieć? Jeszcze mamy o, tutaj Zetorka, Forterę. No, co oprócz tego? Za chwilę puszczę Wam kilka ujęć z drona, jak to wygląda, jak wyglądają ścieżki, jak wygląda to prowadzenie, w sumie z jakiejś dalszej perspektywy. Może z drona będzie też widać lepiej trochę rozsiew poprzeczny nawozu. Eee...
Mm. Oh, yeah. Did you really think I'd let you in without my eyes wide Open, boy, you must be joking. Did you really think you'd get that far without a destination in the wrong direction? Just go ahead and draw them fake ass smiles just to get more miles. Was it worth your while? Then I picked you up just to ride with me. You lied to me, even though it could never be you and me. So I played along as we sang our song. 'Cause I knew in the end that it wouldn't be long till you were gone, gone, gone. As the days grew short and the miles grew long, yeah. Baby, I was the hitchhiker all along. Who did you think that you were fooling when it was me all along who needed company? Though every ride will always feel the same, there's a different ending every single game. Just go ahead and draw them fake ass smiles just to get more miles. Was it worth your while? Then I picked you up just to ride with me. You lied to me, even though it could never be you and me. So I played along as we sang our song. 'Cause I knew in the end that it wouldn't be long till you were gone, gone, gone. As the days grew short and the miles grew long, yeah. Baby, I was the hitchhiker all along, and now you're gone, gone, gone.
O, pokażę wam jeszcze, jaki jest w sumie V-Max Zetora. E, czterdzieści cztery dobre przy dwóch tysiącach. E, jak najbardziej w transporcie wystarcza, kabina jest amortyzowana, oś jest amortyzowana. Nie wiem, czy będzie widać, o, teraz nawet widać. Jest to ten wielowahacz Carraro. Można to spotkać w sumie w wielu markach typu Claas. E, sprawuje się to całkiem dobrze, naprawdę amortyzuje, wybiera dziury dobrze, nie?
E, w sumie minusem tej, w tym Zetorze będzie bardziej wyciszenie kabiny, no bo wyciszenie jest średnie, jak na przykład w agrosharingu wynajmowałem sześćset dziewięćdziesiąt pięć M, sprawowało się to o wiele lepiej, to znaczy siedziałeś jak w samochodzie, cichutko, komfortowo. Tu jednak jak się włączy napęd lub jedzie się z większymi obrotami, mimo wszystko jest no głośniej, po prostu głośniej, nie? Wiadomo, nie jest to jakiś tam poziom starych ciągników, gdzie, gdzie naprawdę było głośno, ale, ale to uważam, że jest jeszcze do poprawy w tych ciągnikach, chociaż ma być teraz wypuszczona nowa seria sześć w Zetorze, no ale raczej, raczej nie będę tego testował, ale mam nadzieję, że tam coś w tej kwestii poprawili. No, także rzepak mamy skończony. Zostało w sumie jeszcze trzysta czterdzieści kilogramów w rozsiewaczu, dlatego pojedziemy jeszcze zasilić pszenicę jakąś. Robimy taki eksperyment, trochę wcześniej wysiejemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, to rozsiejemy, wtedy pojedziemy pod buraki. No, tam dwie działki są do zrobienia. Na to N P K osiem na pod buraka, no i dalej będziemy w przyszłych może odcinkach coś pokażę z uprawy właśnie pod buraki. No tam jak będą jakieś propozycje, to bardzo chętnie posłucham. No, znajdujemy się już na działce z pszenicą. Działka trzynastohektarowa, bo jest tutaj pszenica po pszenicy, po burakach. No już mam włączone kierowanie, dlatego mam trochę wolne ręce. No, działka jest tu już zrobiona, wszystko także ładnie tutaj widać, jak rozsiewa. No, rozsiewu niestety dalej nie zobaczymy, jedynie także chyba z kamery. Jak to skończę, pojedziemy, przeładujemy się i dalej w te buraki. No, teraz znajdujemy się na polu pod buraki, które będzie przygotowywane. Jest działka pięciohektarowa, już jest powłókowana. No właśnie siejemy, no teraz mam ustawione trzysta osiemdziesiąt kilogramów N P K osiem. No, na szczęście jest nawigacja, nie trzeba jechać na oko. Można dokładnie sobie jechać co dwadzieścia jeden metrów, także jest to jakiś tam duży plus tej właśnie nawigacji. No i myślę, że chyba na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Ja tutaj jeszcze tam w sumie dwa kursy muszę tu zrobić, znaczy jeszcze jeden. Yy, ale to już nie mam tu nic więcej do opowiedzenia w sumie, także zapraszam do komentowania i trzymajcie się, na razie.